Cześć, tak jak prosiliście, dzisiejszy odcinek będzie poświęcony e, płynom hamulcowym. Jakie te płyny hamulcowe wyróżniamy, kiedy taki płyn hamulcowy wymienić. Więc e, wyróżniamy dot trzy, dot trzy, dot cztery, dot pięć i dot pięć jeden. Dot trzy. Świeży taki płyn hamulcowy ma temperat-, minimalną temperaturę wrzenia dwieście trzy stopnie. Dot cztery to jest temperatura dwieście trzydzieści. Dot pięć jeden jest to temperatura dwieście sześćdziesiąt. Dot trzy i dot cztery są to płyny na bazie glikolu, są to płyny glikolowe. Tak samo jak i dot pięć jeden, także jest to płyn glikolowy. Dot pięć jest to już płyn hamulcowy na bazie oleju silikonowego, dlatego piątki nie mieszamy z pięć jeden. Trójki z czwórką. Ja tak, żebym nie mieszał, jeśli bym już mieszał, no to trójkę z trójką, czwórkę z czwórką. Więc tak to wygląda. Każdy świeży płyn hamulcowy ma barwę słomkową. U mnie już tej idealnej barwy słomkowej nie będzie, ponieważ no ja nawet nie wiem, kiedy on był wymieniany, bo ja go nie wymieniałem. Już jest trochę ciemniejszy, tak samo jak wiecie, pochłania wodę. Jest to płyn, który ma, który pochłania wodę, ma właściwości higroskopijne, dlatego traci swoje, e, traci swoje właściwości. Im tej wody jest więcej, tak samo ta barwa może się zmieniać, jeśli jest jakaś tam e, korozja w układzie hamulcowym. Więc tak jak Wam powiedziałem na samym początku, e, różnica między tymi e, płynami dot trzy, dot cztery a dot pięć, no to jest minimalna temperatura wrzenia. Najczęściej no to się spotykamy z płynem dot cztery. Jak poznać, jaki mamy płyn hamulcowy w samochodzie? Na, tu na tym koreczku, tak jak widzicie, u mnie pisze dot cztery, nawet pisze, jaki producent zaleca, że Tutela, akurat Fiat taki zaleca, ale To tak jak Wam mówię, tylko zalecenia. Jeśli by na tym, na tej zakrętce nie było, no to w książce, w instrukcji obsługi, jeśli macie, bądź w internecie też powinniście znaleźć, jakie tam zalecenia ma e, producent samochodu, jaki, tak, jaki płyn zalewać. Chociaż tak jak Wam mówię, większość tych samochodów ma czwórki, piątki, no to mają e, samochody ze zwiększoną mocą, auta sportowe po tuningu. Jeśli e, zwiększamy w samochodzie moc, no to oczywiście zmieniamy ten płyn na piątkę. Tak samo zmieniamy sobie hamulce, zaciski, to wszystko, żeby była lepsza, żeby była krótsza droga hamowania, żeby tym samochodem o zwiększonej mocy, prawda, wyhamować. O barwie Wam powiedziałem, im ciemniejszy, no to te właściwości już się w tym płynie hamulcowym pogarszają. Co ile taki płyn hamulcowy zmieniać? Dobrze by było zmieniać taki płyn hamulcowy raz na dwa lata, więc taki płynnik sobie zmieniamy na nowy. Ważne, żeby dbać o to i zmieniać ten płyn, a nie zostawić go nie wiadomo na ile, ponieważ tu chodzi o nasze bezpieczeństwo. Tak samo zmieniamy tarcze, klocki. No jest tam minimalna grubość tarcz hamulcowych, ale nigdy nie jeździmy do takiej cieniutkiej tarczy. Zawsze jest, jeśli jest pogorszona siła hamowania, no to zajrzyjmy, zajrzyjmy, zajrzyjmy do układu hamulcowego, jak te klocki, jak te mm, szczęki, jeśli mamy bębny z tyłu, jak to wszystko wygląda, jak te tarcze wyglądają. Czy tarcze są krzywe, czy mają bicia, bo może się też zdarzyć, że tarcze już są trochę pokrzywione i jeśli ostro hamujemy, no to są bicia na tych tarczach. Zadbajmy o swoje bezpieczeństwo, a także o bezpieczeństwo innych osób na drodze. Tak jak już Wam mówiłem, ten płyn hamulcowy jest higroskopijny, wchłania wodę, wtedy obniża się ta temperatura wrzenia. Gdyby się tak zdarzyło, że już jest strasznie długo ten płyn niewymieniany i ma dużą ilość wody, no to wtedy nam pedał hamulca wpada w podłogę.
Ale nigdy nie dopuszczamy do takiej sytuacji, no bo samochodem nie wyhamujemy. Zrobimy niebezpieczeństwo na drodze nie tylko dla siebie, ale i także dla innych uczestników, więc bądźmy tego świadomi. Mam nadzieję, że filmik się podobał. Jeśli tak, no to zachęcam do zostawiania lajków, piszcie komentarze, subskrybujcie kanał oraz oczywiście klikajcie w dzwoneczek, aby być na bieżąco z nowymi filmikami. Trzymajcie się, do zobaczenia, hej!